Z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Dziś w świecie modne są udziwnienia. Michał i Mikołaj zagrają na scenie. Postaci z bajek też zobaczymy. Lecz byście się znudzić tu nie zdążyli, żeśmy realia ciut uwspółcześnili. Co z tego wyszło? Wnet zobaczycie. Ufam, że końca tu dosiedzicie. No, czas zaczynać. A w pierwszym akcie światy dwa staną tutaj w kontakcie. Dziecko niewinne widzieć będziecie i parę elfów czasami. Jak to się stało? Zobaczcie sami. Występują. Dziewczynka, niewinne dziecko, nie dość głęboko wierzące w świętego Mikołaja. Święty Mikołaj, zabawny pan z czerwonym nosem, siwą brodą i workiem prezentów, pojawiający się raz na rok ku uciesze spragnionych i oczekujących rzesz młodych wielbicieli niespodzianek. Bezimienna, upadły elf, której imienia nikt nie pamięta, pragnąca zniweczyć plany świętego Mikołaja. Michał Archanioł, anioł, wojownik posiadający ognisty miecz. Elfy, małe zielone ludziki, pomocnicy świętego Mikołaja. Drewniana dziewczynka, drewniana postać obdarzona inteligencją i własnym światopoglądem. Chór, czyli chór. Narrator, czyli ja. Kopciuszek. Książę. Sufler. Nie tak dawno, dawno temu żyła sobie mała dziewczynka. Mieszkała ona w pewnym domku, nie za górami, nie za lasami, także nie za morzami, w kraju anglojęzycznym. Był to zwykły, przeciętny domek z przeciętnym wystrojem wnętrza. Mała dziewczynka żyła w nim sobie spokojnie. Dlaczego była sama? Tego nikt nie wie. Może jej rodzice wyjechali na jeden dzień? Któż wie? A więc mała dziewczynka postanowiła spędzić ten dzień na pisaniu pocztówki, listu, notatki do świętego Mikołaja.
In every December, my mom told me to write a postcard to Santa Claus.
Czyż nie jest to słodkie?
Czyż nie jest, czyż nie jest? Beloved Santa.
Dziewczynka pisze pocztówkę, nie odrywając palców od klawiatury komputera.
Hmm. I think I believe in you, but I never saw you. Please don't disappoint me, ok? And bring me what I dream of. And
Dziewczynka zadowolona z siebie i pełna nadziei położyła się do łóżeczka.
Bezimienna spostrzega pocztówkę na ekranie laptopa. Jej głowa jest pełna niecnych zamiarów.
Złych zamiarów jest pełna.
Hmm, przecież to notatka do tego świętoszka, Mikołajoszka. Czas już skończyć z kultem jednostki.
Zły elf zbliża się do śpiącej, małej dziewczynki.
Hmm, a więc jestem dobrym <clears throat> elfem i przyszłam zabrać cię do mego królestwa radości, fatałaszków, kosmetyków oraz fejsa. Eee?
Co sobie myślisz, to nasza robota.
Idi bystro, estas tramposo, don't listen to her, please.
Czy to zmowa? Trzech na jednego?
Fiu, fiu, nasz Mikuś włada aż trzema językami na raz. Juhu!
Ależ musiała go ta babka zdenerwować. Nieczęsto widzę Mikiego w takiej sytuacji, oj, nieczęsto. A po wczorajszym party hard to już w ogóle.
Nie no, co za niespodzianka. Znowu ta zabawa? Przecież wiesz, że moja wikipedyczna wiedza na temat świąt Bożego Narodzenia przyćmi każdego, a ten jegomość z niekoniecznie prawdziwą brodą znowu spali się ze wstydu. Nie znudziło się wam to jeszcze? Ła, ha, ha, ha.
Tam, mm, tym razem wykasują się już przy biegach.
Coś się dzieje, obstawiamy zakłady?
Dobra, daję dziesięć skarpetek na Archanioła.
A ja piętnaście na tego, jak mu tam, tego drugiego zawsze zapominam.
Miecie skóry na... no, na bawole.
I rozpoczął się heroiczny bój. Obydwa intelektualne guru walczą zaciekle. Żaden nie myśli ustąpić. Któż zwycięży podczas tego mistycznego pojedynku pomiędzy dobrem a złem, a raczej językowym analfabetą a sługusem brodatego?
Któż zwycięży? Oto jest pytanie.
Uciszcie ich! Pytanko numer jeden. Kto przynosi prezenty w U S A?
Hmm, pestka pestusia. W Stanach Zjednoczonych dzieci telefonują do świętego, a ten przybywa, posługując się spadochronem, bądź przyjeżdża Ferrari. Od Czarnego Piątku posługuje się z nim, telekomunikuje się z nimi za pomocą iPoda. Wiesz, co to Czarny Piątek?
jeden zero.
Wybierz numer pytania.
Trzynaste.
Hmm, jak obchodzi się Boże Narodzenie w Anglii?
Oto wyczerpująca odpowiedź ma. W Anglii nie obchodzi się Wigilii. Świąteczny posiłek spożywa się w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia, gdy cała rodzina gromadzi się na wspólnym obiedzie. Tradycyjnym daniem jest pieczony indyk i tak zwany Christmas pudding, rodzaj deseru z suszonymi śliwkami. W domach stawia się choinkę.
Jeden, jeden.
W jakim kraju urodził się święty Mikołaj?
A tu ciebie zaskoczę. Prawdziwy święty Mikołaj urodził się w Azji Mniejszej. Punkt. Wymień imiona reniferów Mikołaja.
Hmm, niech pomyślę. Pierwszy no, Rudy Rudolf, drugi Kometek, trzeci Błyskawiczny, czwarty Fircyk, piąty Amorek, szósty Tancerz, siódmy Pyszałek, ósmy Złośnik, no i dziewiąty ten, Profesorek. Dziewięć punktów, czyż nie? Hmm, jak nazywa się Boże Narodzenie po hmm, angielsku?
Yy, chwileczkę, yy, już, już, już wiem. Yy, yy, Boxing Day. Punkt. Mężczyźni całują kobiety w Boże Narodzenie. Pot.
To, że jesteś to każdy wie, ale no ten teges to podobnie brzmiący wyraz.
Pip.
Czekaj, już mam. Jemioła.
Bravo, my boy.
No, spełniłem swój obowiązek, więc odchodzę. Zresztą dostałem esa, że szykuje się kolejna robota w okolicy Wysp Wielkanocnych. Siema.
Ach, odchodzi, odszedł.
I przegnano maniaczkę gier komputerowych, gdzie pieprz nie rośnie, i zwyciężyło dobro i sprawiedliwość.
Sorry, sir. Uh, who uh, was uh, Black Lady? Where is my present?
My child, don't be so nervous.
I beg your pardon.
Well, it was a kind of cheater.
Nie ogarniam, kim ona była? Cheater albo jakoś tak.
This lady was a very bad one.
But she said nice things about present, clothes and cosmetics.
You don't trust me, do you?
I believe only in Facebook. I wrote the postcard to you, sent it via internet, and the result is negative. Where is my present?
Oto ja, twoja niespodzianka. Radość pragnę ci nieść i szczęście. Wiem, jak ważna jest prawdziwa przyjaźń, więc będę twoją najlepszą przyjaciółką. Razem spędzimy święta, będziemy śpiewać kolędy, radować się, cieszyć z bycia razem.
Yay!
Odpowiada ci moja świąt.
What a surprise! I'm the happiest person in the world.
Dear, do you now believe in Santa Claus?
Oh, Santa Clown, thank you so much. My dreams come true.
I wszystko skończyło się dobrze. Święty Mikołaj ruszył w dalszą drogę, by uszczęśliwić inne spragnione i oczekujące prezentów dzieci. Wraz z nim udały się zielone elfy. Rodzice dziewczynki powrócili do domu, by być z nią i jej przyjaciółką, spędzić święta w rodzinnej atmosferze.